Cześć!
Dwa Pampiludki na razie.
Cześć! Pampiludki. Pampiludki. Dzięki. Patrzcie. Ej! Uff, uff.
No to
Jakie jedna.
to są Pampiludki i Królestwo Niebieskie. A to są Pampiludki i Tajemnice Wiary. Ja nazywam się Alicja Konarska, tu jest Anika Konarska i Gabriel Konarski. I dzisiaj opowiemy Wam o Pampiludkach.
Idziemy.
Pampiludki są niesamowite. Powiem Wam szczerze, że są, jest to jedyna chyba książka dziecięca, gdzie po prostu czytając sam opis z tyłu miałam ciary. Miałam ciary dlatego, ponieważ Pampiludki poruszają to, co jest najtrudniejsze w byciu rodzicem, tak naprawdę. Czyli tłumaczenie. I to tłumaczenie tego tematu najtrudniejszego, jakim jest wiara. Tłumaczenie rzeczy związanych z wiarą jest trudne z kilku względów tak naprawdę, że po pierwsze musimy to wytłumaczyć dziecku tak, żeby zrozumiało, żeby to było na jego poziomie, a poza tym musimy to wytłumaczyć w taki sposób, żeby się w tym nie pogrążyć tak naprawdę, ponieważ łatwo jest używać zwrot, o, mówiąc o wierze, łatwo jest używać zwrotów, e, których, które później jest ciężko wyjaśnić. Łatwo jest się po prostu zaplątać tak, że nasze szare rodzicielskie komórki po prostu nie dadzą rady. I tutaj z pomocą przychodzą nam Pampiludki, które są wprost niesamowite. Mam tutaj dwie książeczki. Jest to Pampiludki i Królestwo Niebieskie oraz Pampiludki i Tajemnice Wiary. W Królestwie Niebieskim yy, powiedzmy książeczka bazuje na modlitwie Ojcze Nasz. Każdy rozdział książeczki, to jest niesamowite, jest zapoczątkowany jakby krótkim fragmentem tej modlitwy, czyli mamy Ojcze Nasz, opowiadanie do tego, Któryś jest w niebie, opowiadanie do tego. I to jest genialne, ponieważ modlitwa, ta podstawowa chrześcijańska modlitwa jest rozłożona na czynniki pierwsze. I co najlepsze, czy mnie Pampiludki naprawdę po prostu urzekły, jest ona... Widać, że tutaj autorka, Asia Olejarczyk, po prostu wychwyciła to, co jest z rodzicielstwem według mnie najfajniejsze, czyli ten dziecięcy świat. Ponieważ Pampiludki są napisane właśnie po dziecięcemu. Czyli te wszystkie... On... O co chodzi? Czyli jest to zupełnie inne, innowymiarowe postrzeganie świata. Na przykład, kiedy mowa jest o, o chwale Bożej, czyli dla nas dorosłych coś nienamacza-, nienamacalnego, duchowego. W sumie specjalnie tego nie wyjaśniamy, tylko to czujemy. A tutaj to nabiera nowego wymiaru. Ponieważ jest pytanie, na przykład równie dobrze może być pytanie, jaki ona ma kolor, czy jest lekka, czy ciężka, yy, i w ogóle. I wszystko, po co ona jest, i to wszystko jest wyjaśnione w sposób dziecięcy.
Przełożone na język dzieci, ich rozumowanie, przez co wiara staje się bardziej namacalna, staje się bardziej prosta, zrozumiała dla dzieci i po prostu Pampiludki pokazują nam, że wiara jest czymś fajnym. Pampiludki poruszają tematy naprawdę trudne. W sensie tłumaczą nam nie tylko to, co jest powiedzmy w miarę do ogarnięcia, ale tłumaczą na przykład takie zwroty jak miłosierdzie, łaska i tak dalej. I to powiem wam szczerze, że to jest super, ponieważ jeśli ktoś ma dziecko akurat w wieku tak zwanym a dlaczego? I będziemy z nim na mszy i akurat dziecko jako jedyne słowo po prostu z całej mszy wyłapie miłosierdzie i będzie cię notorycznie pytać, mamo, a co to znaczy? I, i tak dalej. I ty się głowisz, jak to mu wyjaśnić, żeby zrozumiało, a żebyś sama się nie, w tym nie poplątała i, i w ogóle. Pampiludki właściwie przychodzą z odsieczą. I powiem wam szczerze, jestem tą książką zachwycona. Widać, że jest to pisane przez, przez mamę, przez wspaniałą mamę, a poza tym te książeczki wprowadzają dziecko w wiarę, wiarę katolicką. Dziecko w kwestiach wiary jest tak naprawdę białą kartą. Ono nie wie zupełnie nic, a my jako rodzice, dorośli, musimy im to przedstawić, przedstawić w sposób dla nich przystępny. I powiem wam szczerze, według mnie Pampiludki to jest pozycja obowiązkowa w każdym domu, naprawdę. Powinna się znaleźć tuż obok Biblii, ponieważ Biblia to podstawa, a Pampiludki to jakby wyjaśnienie do niej. Są niesamowite. Yy, powiem wam szczerze, przydają się chyba także nam, dorosłym. Do tego, żeby po prostu wiara staje się nam, nam, każdemu człowiekowi, kto czyta Pampiludki, wiara staje się po prostu bliższa, bardziej namacalna. I tak naprawdę fajniejsza. Naprawdę, to jest... Yy, z Pampiludkami jest tak, że one pokazują, że wiara jest, tłumaczą ją, a także pokazują, że ona jest naprawdę fajna. Pampiludki two- tworzą serię Heaven, czyli serię książeczek stricte związanych właśnie z wiarą. I powiem wam szczerze, że ta seria, cała seria jest niesamowita, e, ponieważ są to książeczki niebanalne i tak naprawdę rzadko spotykane. I tu laski, tu laski, śpiący bobas, idziesz się kąpać do Aniki?
Koniec.